Rolnik szuka żony ośmiu. Kandydatki straciły głowę dla Kamila, jest tym jedynym, na którego tak długo czekałam. Za Kamilem pierwsze randki w Rolnik szuka żony osiem. Dziewczyny są nim zachwycone. Którą powinien wybrać? Kamil zdobył wielkie uznanie wśród kobiet w Rolnik szuka żony ośmiu. Młody rolnik otrzymał masę listów od dziewczyn zainteresowanych jego osobą. Chyba nie spodziewał się, że kandydatki będą aż tak nim oczarowane. Niektóre już są gotowe założyć z nim rodzinę. Kamil z Rolnik szuka żony i jego randki dwa trzy dwa trzy letni Kamil, który prowadzi sześćdziesięciohektarowe gospodarstwo specjalizujące się w uprawie traw nasiennych kwalifikowanych oraz zbóż, ujął wybranki skromnością, spokojem i dojrzałością. Do Rolnik szuka żony zgłosiły się młode dziewczyny, które również wiedzą, czego chcą od życia. Zobaczcie, kto zrobił na Kamilu największe wrażenie. Iza, kandydatka Kamila z Rolnik szuka żony ośmiu, zainwestowała w randkę. Iza była bardzo zestresowana randką z Kamilem, gdyż była to jej pierwsza randka w życiu. Dlatego mocno zainwestowała w swój wygląd, na przykład podkład był bardzo drogi, zainwestowałam sporo pieniędzy. Długo myślałam o tym, jak się przygotować, by się wyróżniać. Był to miesiąc, strojów było pięć, mówiła Iza. Iza zaimponowała Kamilowi podejściem do życia, a najbardziej tym, że szybko chciałaby mieć dziecko. Chciałabym wspólnie rozwijać gospodarstwo, ale i dbać o ciebie. Jestem bardzo opiekuńcza, ale jestem dojrzała na swój wiek, mimo swoich dwudziestu jeden lat i poważnie podchodzę do życia. Nie chciałabym czekać do po trzydzieści plus, tylko troszkę wcześniej, nawet dużo wcześniej, co to Kamil? Iza energiczna, nie dała mi czasem dojść do słowa, ale to jak najbardziej na plus, mówił. Z ust Izy padła zaś poważna deklaracja, myślę, że Kamil jest tym jedynym, na którego tak długo czekałam.
Lubię małe dzieci, Joanna zachwycona Kamilem z Rolnik szuka żony ósmej. Duże wrażenie na Kamilu zrobiła również Joanna, druga od lewej, takie, że rolnik aż zapominał pytań do dziewczyny. Wszystko fajnie, wszystko mi się podoba. Przy Asi wypadały mi pytania z głowy, te oczka maślane. Co po randce powiedziała Asia, Kamil jest osobą, z którą mogłabym coś stworzyć. Kasia marzy o Kamilu z Rolnik szuka żony osiem. Kolejną kandydatką jest Kasia, która mieszka w tym samym województwie co Kamil i również prowadzi gospodarstwo. Co ciekawe, jeszcze przed randką z rolnikiem powiedziała, musiało coś pyknąć. Marzę, żeby mnie wybrał. Chciałbym mieć z nim rodzinę, dzieci. Ich rozmowa przebiegła w bardzo miłej atmosferze. Jak Kasię podsumował Kamil, fajna taka dziewczyna, niby tam mówiłem, że szczupła, szczupła, ale też tak to nie przeszkadza. Justyna faworytką Kamila z Rolnik szuka żony ośmiu, od początku to właśnie dwudziestosześcioletnia Justyna wpadła mu w oko. Jestem zszokowany, bo cały list zrobił na mnie wrażenie, cała ty zrobiłaś na mnie wrażenie, mówił dwudziestotrzyletni rolnik. Kamil przy Justynie również zapominał pytań, nie mogę, tak się zapominam, że szok. Justyna i tak jednak czuła chemię, duży plus, że Kamil dużo mówi, więc ja nie muszę. Chemię czuć, myślę, że jest dobrze, kogo wybierze Kamil z Rolnik szuka żony, wydaje się, że to właśnie przed Kamilem najtrudniejszy wybór, gdyż każda z dziewczyn była nim oczarowana, jak i on kandydatkami. Które z nich zaprosi na gospodarstwo? Przekonamy się za tydzień w kolejnym odcinku show.